Portal Empress Motion, najlepszy life and style w Twoim mieście. Dzisiaj gościmy w hotelu Brda, gdzie odbywa się event Kobiecego Święta. Witam serdecznie panią menadżer hotelu, panią Joannę Dudziak.
<laughs> Witam, dzień dobry.
Pani Joanno, jakie atrakcje dla kobiet Bydgoszczy?
O, dziś dla wszystkich pań w Bydgoszczy przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji. Od pokazów mody, pokazów makijażu, wszystkich gadżetów dla kobiet, czyli bransoletek, biżuterii, torebek, kosmetyków, poprzez spotkanie z piosenkarzem Tadeuszem Seibertem, który będzie dzisiaj śpiewał dla nas na żywo, do spotkania z Janem Klimentem, tancerzem Tańca z Gwiazdami, który dzisiaj na świeżo po pierwszym odcinku live przyjeżdża do nas, aby podzielić się swoimi wrażeniami, emocjami, aby udzielić nam wskazówek odnośnie tańca, a tak naprawdę, żeby się spotkać z bydgoszczankami i jego fankami.
To wspaniały gwiazdor Jan Kliment, taniec z gwiazdami cały czas na topie. Pani Joanno, jakie atrakcje po evencie, bo słyszeliśmy, że również takie owe mają być.
Tak, część oficjalna w hotelu Brda, bardzo wesoło, bardzo wiosennie, bardzo kolorowo, a później after party w bydgoskim klubie Soda, gdzie wybrane panie pojadą limuzyną, przejazd ufundowany przez Hollywood Limo.
Dla mnie pierwsze miejsce to jest linkowa tak, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i budki do zmiany. Ja wiem, że jest zima, ja wiem z wygodnictwa.
Ale nie, z wygodnictwa nie chciało się brać siateczki, żeby przemienić.
Ja wiem, że jest zima i że kozaczek, ale zawsze do tego typu eventów i imprez i tego typu aranżacji kozaki nie wchodzą.
Bo ja wiedziałam o tym. Ale najgorzej, jak człowiek popełnia błędy i nie wie. A jak już wie, to już jest lepiej.
No to od tego tu jestem. Ma pani wizytówkę?
No, to mi się podoba.
Super. Kolejna pani, proszę bardzo.
Ja mam przyjęcie wnuka w maju i co?
Przyjęcie wnuka w maju. Ja powiem pani tak. Tutaj dałbym pani spodnie granatowe z kancikiem, proszę panią, pani tu się obróci. O, z kancikiem spodnie. By mogły być właściwie buty na słupku szerszym, okrągłe, marynareczka i zwykła, biała pod to okrągła koszuleczka. Żadne koszule, żadne kołnierze, żadne tysiące pereł, delikatnie, bardzo fajnie. I na komunię można iść. Dziękuję bardzo. Właśnie, dziewczyny, teraz tak. No tu jest, pani to pozwoli.
O, nie, nie jest dobrze.
Bucik jest fajny, spodnie są ok.
Ale tu?
Tu już karnawał przeszedł.
Już widzę tak. No ale jest Dzień Kobiet.
Ja wiem, ale karnawał już przeszedł. Tu bym dał zwykłą, czarną koszulę, zwykłą czarną i marynareczkę. Kolczyki są numer 1. Włoski bym trochę rozjaśnił.
Bym odświeżył. Rozjaśnił?
Rozjaśniłbym trochę. Witam serdecznie, właścicielkę salonu Zaremba.
Witam serdecznie.
Dzisiaj stylizowała Pani modelki do pokazu Webpa Fashion. Co jest najbardziej trendy, jeżeli chodzi o fryzury tej wiosny?
Miałam okazję ze swoimi stylistami dzisiaj pracować i nasze modelki miały bardzo delikatne, zwiewne, naturalne looki, bo takie też były potrzebne oczywiście do stylizacji ciuchów. Natomiast najważniejsze dla naszych klientek zawsze jest to, żeby włosy były przede wszystkim zdrowe, wypielęgnowane i dopasowane, czyli maksymalnie spersonalizowane strzyżenie, długość włosów, kolor włosów do danej klientki. Więc owszem, patrzymy na modę, ale troszeczkę z przymrużeniem oka. Przede wszystkim staramy się, żeby jak najbardziej uwydatnić to, co pozytywne, jeżeli chodzi o kształt twarzy, jeżeli chodzi o rodzaj włosów i kolor pasujący do cery oczywiście i typu urody danej klientki. W tym roku na wiosnę wchodzą oczywiście przez cały czas jaśniejsze odcienie, odcienie malowane słońcem. Czyli takie odcienie, które wyglądają bardzo naturalnie, ale przez cały czas mamy tą pracę z stylizacją kolorystyczną ombre na włosach nawet krótkich. Natomiast jeżeli chodzi o stylizację jako takie, uciekamy absolutnie od mocnych, twardych, natapirowanych looków. One mają być miękkie, delikatne i zwiewne, czy też w włosach krótkich, czy też we włosach długich.
Mhm. A jeszcze mam pytanie, jakie zabiegi na wiosnę Pani poleca paniom, ale również i panom?
Bardzo ważne jest dbanie oczywiście o tak zwane sezonowe wypadanie włosów, czyli wszystkie zabiegi, które wzmacniają nam cebulki włosa, wzmacniają mieszki włosowe. Bardzo modna w tym sezonie jest również tak zwana dermabrazja. To nie jest oczywiście dermabrazja taka, jak jest na twarz, taka bardzo mocna, intensywna. Ona jest dużo delikatniejsza, wykonywana tylko i wyłącznie w profesjonalnych salonach fryzjerskich, ale ona powoduje, że oczyszczamy tą starą skórę, ją wyrzucamy jak gdyby z główki i mamy możliwość naprawdę fajnie wypielęgnować i skórę głowy, i włosy.
Dziękuję bardzo. Prosto z gorączki sobotniej nocy, szefowa salonów fryzjerskich Zaremba dla Empress Motion. Ja bym tu podkreślił bardziej usta i bym dał bogatszą biżuterię, bo sama sukienka jest bardzo fajna, zwiewna, czarna. Tuszuje to, co ma do tuszowania jak najbardziej, pokazuje to, co ma. Tutaj u pani co można pokazać, ale zdecydowanie mocniejszy make-up i bogatsza biżuteria, jeżeli chodzi o kolczyki. O kolczyki, tak, bo tu jak już ta kotka zlikwidowaliśmy, już jest jakby inny efekt, tak? Jest fałka, wydłuż. Większe kolczyki, no i make-up. I niekoniecznie niebieski. Bardziej bym dał oko przydymione. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pani.
Witam serdecznie. No tu też oczywiście buty do zmiany. Buty. Ja apeluję do pań, żeby nie zakładały kozaków. Kozaków na eventy. Ja wiem, że jest zima i to jest wygodnie i super, ale kozaki na eventy 3 razy nie. 3 razy nie.
Będą warsztaty taneczne, które będę prowadzić. Nauczę te kobiety trochę salsy, trochę charlestona, trochę można samby. Będę gorąco, myślę. I no oczywiście sweet photo <laughs> możemy zrobić z kobietami. No i jakieś opowiem historię z Tancu z Gwiazdami, co ja mam po prostu doświadczenie z tymi moimi gwiazdami, co ja spędziłem trochę czasu. Tak mogę opowiedzieć o każdej tej gwiazdzie, jaka jest. Zapraszam was, po prostu tańczcie.